Siemano widzowie, z tej strony Królowicz Kacper. Dzisiaj was zapraszam na kolejny odcinek z Call of Duty Black Ops Warzone Challenge, tylko jedna broń w grze. A wy widzowie zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, jak zostawicie 1000 subskrypcji pod tym kanałem, to stworzę swoją ekipę do grania i ekipę do nagrywania, ale musicie pod Królowiczem Kacprem, czyli pod moim kanałem, zostawić 1000 subskrypcji. Pamiętajcie o tym widzowie i jak zostawicie te 1000 subskrypcji, wyślę wam pod postem link do Discorda i jak wbijecie pod post i tam będziecie mieli link do Discorda na grupie Discord. I na grupie Discord podziękuję wam za 1000 subskrypcji. I też zrobię oddzielny odcinek, jak wam dziękuję za 1000 subskrypcji. Ale najpierw musicie stawić te 1000 subskrypcji, pamiętajcie o tym widzowie. A jak ktoś jeszcze zasad nie zna tego challenge'u, to zapraszam do przeczytania w opisie, bo są wypisane zasady w opisie właśnie tego challenge'u zasady. Więc jak ktoś chce, to może sobie zatrzymać film i przeczytać te zasady tego challenge'u. A jak już ktoś przeczytał lub zna te zasady, to zapraszam do oglądania. A i jeszcze jedna ważna rzecz widzowie, sorry, że tak przez trzy, nie, chyba przez 2 dni mnie nie było. No ale wiecie, byłem na wakacjach, więc widzowie, wakacje też muszą być. Ale wróciłem dla was na kolejny odcinek z Call of Duty Black Ops Warzone Challenge, tylko jedna broń w grze. Dobra widzowie, już jesteśmy w grze. Zgadnijcie, co się stało widzowie, no nie zgadniecie. Nagrywamy już dla was, to już drugi raz, bo tak, najpierw wywaliło mi prąd, później okazało się, że nie włączyłem nagrywania. Później chciałem jeszcze raz to nagrać i znowu to zrobiłem. Czyli nie, to już 3 razy dla was to nagrywam. Rozumiecie to widzowie? 3 razy nagrywam dla was. Co tu się dzieje?
Battle Royale.
Nie wiem, dzisiaj nic mnie nie zaskoczy widzowie, już trzeci raz.
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Znaczy wy tego nie widzicie, ale
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
trzeci raz już to nagrywam. Ale ja pierdzielę.
Let's land here.
Jak widzowie nie będzie odcinek ten dzisiejszy odcinek będzie o zerowej,
That looks good to me.
to moja wina, no przepraszam was widzowie, no. Nie przemyślałem tego. Kurna, o zerowej, ja pierdzielę i znowu musiałem włączyć Call of Duty, znowu mam gówno na myszce. Nie, gdzie on jest? Dostał! Dostał dziad! I będzie we mnie strzelał.
Priority mission is marked on your map. Locate and execute the contract for Spearhead.
Dobra, ja zrobię Jezu. Co dzisiaj pokazuję, pokażę wam. Ja jestem wkurzony.
Eliminate all targets in the AO.
Kurde! Nie, no, nie mogłem noża wyciągnąć. Nie, ja widzę, że mam już klecha. No ale gościu tamten pierwszy. A, dostał raz. Kurde, miesiąc. Ajajaj. Ale może dostanę teraz lepszą broń, ale kolejny nasz leży. Ja cię, widzowie, dzisiejszy odcinek będzie trochę słabszy.
It's your last chance.
Coś tak czuję.
Fight to earn redeployment.
Ta? Co jest, kurna? Gościa.
Let's have ourselves a fight. Be ready. You're next.
No bardzo dobrze. Kto wygrał? A, wygrał tamten. Kurna. Co jest? Skąd nasz ma 10 tysięcy? Aha. Na 40 miejscu, dobra, co?
Earn redeployment or die trying.
O nie no, naprawdę. Kiedyś się cieszyłem, że mam USP, a nie, jeszcze we mnie rzuca. Walnij się w łeb. Mogę go jakoś strzelić?
Taking Molotov, get back!
Kurna. Jezu, jak ja nie... Jaki to jest te... Jezu, ta gra jest tak też nierealistyczna.
Gave it a solid try. Time to head back to base.
Kurna, od kiedy USP ma kurna odrzut? Widzowie, weźcie, nie wiem, kto na przykład chodzi na strzelnicę, napiszcie mi w komentarzu, czy kurna USP ma taki rozrzut w realnym życiu, czy ja jestem jakiś kurna. Jak ja widzę na przykład gości, którzy się strzelają na przykład na strzelnicy, to kurna, przecież ten USP ma prawie zerowy odrzut. To czemu to kurna ma taki rozrzut, jakbym kurna z kałacha strzelał? Albo z digla. Może nie wiem, może w tej grze nagle ten, nie wiem, może jest ta broń napędzana 48 Magnum. Albo 50 kurna napędzana, co? Kurna, ta gra jest naprawdę.
Gas is closing in. They hit us hard that time.
W tamtej rundzie miałem, widzowie, oczywiście mi się nie nagrało i wiecie, które miałem miejsce?
Dust yourself off, regroup, and get back out there.
Siódme. Dobra, widzowie, tu będzie cięcie, widzowie, po cięciu. Widzowie, a, też przepraszam was, bo na tamtym nagraniu mówiłem, że przepraszam was, że 2 dni mnie nie było, ale byłem na wakacjach. Kurna, no naprawdę, ja naprawdę mam tego dosyć. Nie dość, że mi się nie nagrało, a i dzisiaj, widzowie, jakiś dzień pechowy będzie.
Kurczę. Dobra. Nie no, nawet kurna mi się nie wczytuje. Nawet Warzone mi się nie wczytuje. No dobra. Co? Dobra. Dobra. Ja cię kurna. Nie no. Ja się zaraz wkurzę. Widzieliście to, widzowie? Ten Warzone jest taki kurna pobagowany. Kurde. Nie, to... O dobra, dostał. Uwaga. Dobra. Mam to w dupie. Wolę cukierkową broń. O, to jest broń. Ale maksymalnie chyba 3. No. 3 to jest dobra. Czyli na blisko może więcej, ale na daleko. Wiecie, z 10 metrów pójdzie. Z 25 jeszcze lepiej. Z 50 jeszcze lepiej, nie? To na taki dystans to... Z takiego dystansu może nie. Chociaż wiecie, ta strzelnica też jest jakaś porąbana. Bo zauważyłem, że ten rewolwer na strzelnicy mniej bije niż ogólnie w grze. Też mnie to wkurza. Kurde, no to... A miałem takie rundy dobre, widzowie. Oby jutro było lepsze. Jutro, widzowie, was zapraszam też na setny odcinek tego challenge'u. No, w setnym mamy już zamiar wygrać, bo zagramy, widzowie, w następnym odcinku 3 rundy na battle, a na jedną rundę zagramy w grabieży.
Enemy soldier incoming.
Jak jutro nie wygramy, to będziemy jedną rundę grać, wiecie, tak normalnie na battle, a na drugi właśnie na grabieży.
Use this time for some target practice. Real things nothing.
Co tu się...
X-ray down.
Nie no, głupotę zrobiłem, ale... No i gościu skampił się w jednym miejscu. Czy ja też chciałem tak zrobić?
All stations, this is Shadow 01.
Ajajaj.
Deployment to the war zone has been authorized.
No, widzowie, jak dzisiaj będziemy mieli jakieś słabe miejsce, to przepraszam, ale tamte nagrania były lepsze. To zawsze tak jest, jak kurna już mi dobrze idzie, to coraz gorzej mi idzie w Warzone. Coraz gorzej, coraz gorzej. Tak to jest, widzowie. Tak to jest, niestety.
W Warzone. Dobra, zobacz. No też team nie mam zbytni.
Battle Royale.
Po skinach ten team jest taki średni, bym powiedział. I ja coś tak czuję, że będziemy mieli maksymalne, nie wiem.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
Chodź.
I approve of this LZ.
No a to tak jest w środku strefy.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Dobra, tu mam tu gdzieś już. Widzowie, no, ten odcinek będzie gorszy. Ajajaj. Ale może wygrać. Nie wytrzymam, no że kurna. No i też dostał, i co? I co? I po co ci to było? Też go ubiłem.
Reloading!
Spearhead dropped a priority mission. Details I need to know.
Tak grają.
Find a crate marked on your map.
Ej, to nie idzie.
Hostiles moving. Disregard.
Intel shows heavily armed enemy forces fortified in the stadium.
Can't disregard.
One of our primary strike teams is MIA.
Dobra, czy od razu robimy deda?
Investigate and locate the missing team.
Czy lecimy tu? Pomagamy naszemu, czy...
Your squad mates in the gulag.
A, dobra.
If they survive, they redeploy.
Ja pierdzielę.
Each of our teams had a decrypting tool.
No to jest chamstwo.
Find it.
Jestem debilem?
Primary
Loading fresh mag.
Jestem debilem, jestem debilem.
objective is to eliminate all targets.
Take that!
No kurna! Ale też nasz, kurna, zaznaczyłem mu, a ten biegnie se, no. Ach. Tak miałem na maksa wyciszonego Warzone.
Welcome to the gulag.
Nawet nie chcę widzieć tej cutscenki.
Fight to win redeployment. Your squad mate is belly up.
Sorry widzowie, że ten odcinek będzie gorszy z opóźnieniem, ale...
They're returning to base. Here we go.
Kurna, naprawdę, jeszcze ta grafika.
Almost your turn.
Ja pierdzielę, ale dzisiaj do dupy dzień na nagrywanie mi się trafił.
Stand by.
Ja pierdzielę. No. Dawno takiego, w ogóle takiego dnia nie miałem zbytnio.
Get me back into the fight.
Success means redeployment.
Jeszcze!
Ready to
Nie!
Failure means elimination.
redeploy.
Ja usuwam Warzona. Jak kurna, nie wiem, będzie to... Nie, a i tak będzie miało to rozrzut. No jakim cudem to ma kurna rozrzut? No jeszcze wam...
Your squad mate lost the fight. They're asking
Dobra.
Switching mags.
Target down. Stand by for redeployment.
Trzeba w ciało celować.
You earned it.
Dobra, dostał. Bez hitu lecę tam.
Moving here. Back for another round.
Lecę od razu. Trzy pulsy. Dobra. Już lepszego miejsca nie ma. Jest.
Our window of opportunity has closed on the stadium breach. Operation is cancelled.
No nie wiem, skąd oni się wzięli tu. Ale już mówię, strzelam. Niech się coś dzieje na tym odcinku. Gościa pistoletem torwałem, znaczy prawe. Mogłem go jeszcze dobić, żeby tamci gorzej mieli bez kitu.
You've got gas moving in.
37. Ogólnie jak teraz on przegra... Nie, pokaż mi to. A, no to na pewno. I z zielonym to to jest... Nie! On to musi wygrać. Jeszcze nie! Jak on wygra. Tamten. Nie wytrzymam. Jakim cudem.
Valiant effort. Keep your head up and return to base for debrief.
To jest tak kurna szczęście było. Ach, widzowie. Życzę wam, nie wiem. No po prostu życzę wam lepszego, żebyście mieli lepszy dzień ode mnie. Żebyście zawsze wygrywali w Warzona i żebyście zawsze wygrywali w CS-ie. No i życzę wam, żebyście mieli globala w CS-ie, o. I życzę wam miłych wakacji. A ja co? Lecę i widzowie, trzymajcie się i na razie.